Witam, Zagrajmy dalej w Skyrim Dungeon Blackreach. Czas zacząć. Co tutaj zwisa z góry? O, kurde. Karzie wszedł? No, tym razem jest z nami. Wow. To jakieś żyjątka są, tak? <gasps> Coś tu strzela. O kurde. Ktoś tam lata. Kto to lata? Zaraz musi zginąć. Aha, tu ten, tylko. Pokekula. No i przerośnięte grzyby. A może nasz bohater zjadł grzyby i dlatego teraz widzi grzyby, przerośnięte grzyby. Bo to były złe grzyby. Halucynogenne grzyby. To nie wyglądało na halucynację. W każdym bądź razie teraz już jest martwy. I dobrze. Tutaj można wejść? Proszę bardzo, można. Laboratorium polowe Sinderiona. Kto to kurde jest Sinderion? I czy powinniśmy go zabić? Useless crap. Co tutaj takie odgłosy wydaje? A ten... O! Czerwony? Szkarłatny korzeń Nirnu. Rozpoczęte powrót do korzeni. Co to jest? Znajdź więcej informacji. Mogę się tym trochę zająć, ale... O! Ale nie wiem, czy będę kontynuował to zadanie w ogóle. Dobra, to należy wziąć. Wszystko. Coś jeszcze? Jak najbardziej. Wziąłem jakąś butelkę, nawet nie wiem, co to była za butelka. I co tu mamy? A szkielet jest. A to jest pewnie ten koleś na S. Amulet los. I butelka. Ale kurde się nagrabiłem. Sinderion. Dziennik polowy Sinderiona. Księga. Co to może być? Szkarłatny korzeń Nirnu. Znajdź więcej 1 na 30. Nie wiem, czy mi się chce to robić. Sporą część na odkrywanie tajemnicy korzenia leśnicznych. Dobra. Nie chce mi się tego czytać za bardzo. Tak więc przewiniemy tutaj te strony i wywalimy to na ziemię, jeżeli można. Nie można. Bo po co? Ech.
Jest to w ogóle ten? Będą zaznaczone na mapie? Chyba nie będą, prawda? Nie. Chciałoby się. A więc można ich tutaj poszukać, ale nie wiem, czy mi się chce to robić. Chyba jednak będziemy kroczyć prosto ku kolejnemu celowi. Aczkolwiek możemy na przykład zobaczyć, co to są za budynki ruda złota. Ale już nie potrzebuję. Nie. Już moja postać jest tak napchana, że nie potrzebuje nic. Po prostu. Okej. No dobra. Niby jest to jakiś taki unikatowy podziemia to są. Aczkolwiek szczerze mówiąc nie wiem, czy tu się za bardzo podniecać. No co, że grzybki świecą? Na kolor w sumie ciężko mi określić jaki. Niebieskawy. Śmierć. O kurde, to nie to. To jest silne. Zatruto mnie. I to dosyć solidnie. Dobra. Kto tam jeszcze strzela? Pewnie jakiś falmer. O, i to dosyć daleko jest. Czy to on zatruwa? Mam nadzieję, że to nie on. Mam nadzieję, że ten Chaurus mnie zatruł wtedy. A, to jest słabeusz. Miecz w kolano zniszczył jego marzenia o podróżach. Światełka. Jesus Christ, gdzie mam kurde iść? W sumie na radarze widać, nie? No to chodźmy. Ciekawe, że pokazuje animację mordowania, podczas gdy są jeszcze wrogowie w pobliżu. A tego z łuku. Tego z karata pociągnę. Trzeba dobrze strajfować, jak się z nim walczy. Wtedy nas nie trafi. Bo on ma inteligencję potwora z Duma. No i chyba zginął. Tak samo jak Karże też tam gdzieś zniknął znowu, ale nieważne. Gdzie mam iść? Chyba dobrze idę. Akurat. Co nie?
No, pojawił się. Dobra, no to chodźmy. Do przodu. O, jest ten. Może odzyskam strzały swoje. Trochę chociaż. Jedną. Też może być. Kufer to jest, o. Chciałem to olać już. Dobra. W sumie dużo rzeczy, ale same śmiecie. Ej! To jest spadek. Może powinienem spaść, co? Tak mi się wydaje. <clears throat> No bo w sumie nie ma gdzie iść już. Też świecące kamienie, które wprowadzają w błąd, ponieważ człowiek myśli, że można coś z nimi zrobić, jakąś interakcję przeprowadzić. A tu nie. Mamy jakieś kraty. Oj, mamy czerwony korzeń nirnu. Ach. Wyrwałem chwasta. Coś jeszcze tu jest? Chyba nie. Dobra. To... Jak tylko się dowiem, jak to otworzyć, to zostawimy grzyby ze sobą, a nie wiem, jak to otworzyć. Dobrze. A co z tym leksykonem? To jest tutaj? W sumie to nie wiem już teraz. Zaraz. Odznaczmy to wszystko może. Teraz pokaż na mapie. Lokalna mapa. Dlaczego to jest mój wybrany cel? Usuń. Proszę znacznik. Odzyskaj. Gdzie to kurde pokazuje? Zniknęły mi wszystkie strzałki teraz. Nie, tam jest jedna. Tam są dwie. To co to jest? Wyjście do Skyrim. Wyjdźmy sobie. Może dostanę jakąś lokację na mapie, do której będzie można wrócić. Wielka winda w Alftand odkryto. Bardzo dobrze. Gdzie to jest?
O Jezus. Tutaj. Co tak zawyło? Aha, smok, dobra. Olać go. <clears throat> Czyli jednak poszedłem w złym kierunku, ale z drugiej strony w dobrym, ponieważ bardzo się przydało odkrycie czegoś takiego. Chociaż tak prędzej czy później bym to odkrył. Dobra, tak więc musimy jednak cofnąć się. Na to wygląda. Czyli szedłem w dobrym kierunku. Znaczy, szedłem w złym kierunku, ale trzeba iść tam. Kufer. A, na ścianie jest. <clears throat> Go, go, go. Tutaj by się koń przydał. Taka jest prawda. I tak by pewnie tutaj nie mógł wejść, więc jesteśmy zdani na własne buciory. Centurion tam jest, jego widzę, ale nie będę go atakował. <clears throat> To miejsce jest ogromne. Widać po tym, jak malutkie są te wskaźniki na mapie. Właściwie to nie wiem, czy nie wkroczyliśmy do jakiegoś podświata, który pod całym Skyrim przechodzi. Co to kurde jest? Nie wiadomo. Idziemy dalej. No. Starożytne miasto Dwemerów, tak? O, bardzo dobra, dobra książka. Wodospad. Czemu tutaj kurde nie można przejść? Czemu niewidzialna ściana musi mi blokować? Dlaczego? Gdzie teraz? Chyba nie tędy. O! Tutaj robili egzekucję. Teraz już wszystko rozumieć. Co, dojdziemy gdzieś dzisiaj? O nie. Są zwierzęta, może mnie zostawią w spokoju, jak nie będę ich naruszał. No, całe szczęście. I tam idziemy dalej, tak? Tak przynajmniej pokazują. Są dwie rzeczy tutaj. Jedna się znajduje w tej lokacji. Podejrzewam, że to będzie... O! Ja chcę to zobaczyć, co to jest. Co to jest? Podejrzewam, że ta rzecz, która się znajduje w tej lokacji, to będzie element zadania głównego, natomiast element zadania pobocznego będzie się znajdował dalej. Aczkolwiek mogę się mylić, może być odwrotnie.
Coś słyszę.
Sługa Falmerów?
Śmierć jest przereklamowana!
No to po co mnie atakujesz, no? Nigdy tego nie zrozumiem.
Nie chcesz ginąć, ale się rzucasz na kolesia w zbroi takiej, której nikt nie widział na oczy. O. 3 z 30. Hurra! Bez sensu. Dobra, zaraz tam do ciebie podejdziemy, nie pultaj już się tak. No. I... Do widzenia. Panu. Ała. To bolało. Aha, ja w ogóle to miałem robić 13-minutowe filmy z tej gry, tak? To zaraz trzeba będzie skończyć. Tylko jeszcze zabijemy sobie głupka. I co to jest? Nie wiem, jakaś kula lewituje w powietrzu. A to chodźmy zobaczyć, co to za kula. To jest jakieś przejście w ogóle. Komnata debat. Debat. Tak. Cześć.
No dalej!
No, dodałem. Aha, ta kula po prostu sobie tak lewituje, tak? Głupek. Głupek, głupek, głupek. Dobra. W następnym filmie będziemy kontynuować tam.